No, witam bardzo serdecznie, ale dzisiaj mnie Lidl zaskoczył, bo nie tylko są te takie klapki zwykłe i tak dalej, ale są, słuchajcie, też lidlowskie a la kroksy i to jest zajebiste, słuchajcie, bo są różne kolory, są niebieskie, są żółto-niebieskie, są niebiesko-żółte. Mamy też buty bardzo fajne i naprawdę wygodne, ponoć warto je kupić. Są ładne czapki na głowę, są ładne koszulki damskie, no naprawdę, kurde, tutaj są skarpetki. Nad skarpetkami to ja bym się zastanowił i powiem szczerze, że to jest bardzo dobra opcja, bo wygląda się po prostu wyjątkowo. Wygląda się wyjątkowo i one są bardzo dobrej chińskiej jakości. Są też gumiaki. Można przejść na dział z gumiakami, słuchajcie. Są gumiaki bardzo ładne. Też naprawdę bardzo, bardzo polecam. Moja małżonka chodzi w takich gumiakach z psem na spacer. Także naprawdę warto takie gumiaki kupić. Są tanie, są przede wszystkim tanie i dobre, słuchajcie. Także naprawdę bardzo polecam. A hitem jest, słuchajcie, piżama. Naprawdę sny są absolutnie niesamowite w takiej piżamie, także naprawdę bardzo polecam wizytę w Lidlu. Mam nadzieję, że Lidl zapłaci mi za reklamę i że zasięgi będą naprawdę, naprawdę dobre. Pozdrawiam.